Dzień dobry kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj przed nami mnóstwo atrakcji, bo dzisiaj wreszcie jedziemy z Michałem wybrać jego, no strój, chciałam powiedzieć garnitur, ale w sumie nie wiem, na czym się skończy, więc jedziemy po prostu wybrać jego strój już na ślub. Nie mam pojęcia, czy będzie to garnitur. Myślę, że chyba tak, bo w sumie skłaniamy się bardziej pod garnitur, tak jak oboje sobie rozmawialiśmy, to myślimy, że się skończy na garniturze, no ale zobaczymy. Także dzisiaj jedziemy właśnie do centrum, do Arkad, poszukamy, no zobaczymy, co tam fajnego będą mieli, jakie propozycje. Ja sama jestem ciekawa, co się Michałowi najbardziej spodoba, bo ja mam kilka takich, wiecie, upatrzonych już wzorów, co mogłoby być fajne, które kolory są ok, które takie pół na pół, także zobaczymy, co on na to, więc dzisiaj na pewno czeka nas wycieczka właśnie na zakupy, pewnie gdzieś jeszcze wejdziemy na kawę, bo w sumie kawy w ogóle dzisiaj nie piłam, a się zrobiło tak brzydko, zaraz Wam pokażę w ogóle za oknem. Ja się, słuchajcie, ubrałam oczywiście w sukienkę, mówię, a dobra, dzisiaj znowu kolejny fajny letni ciepły dzień, a dzisiaj tak jest średniawo. No spójrzcie sami, jakoś tak, wiecie, nie za bardzo, tak jest... Średnio, średnio, coś tego słońca nie widać, ale zaraz Wam coś opowiem. Pokaż się w koszuli.
Czekaj. Nie, to nie dopnę.
Pokaż. Ale gdzie nie dopniesz?
Na górze.
Ale to i tak, chociaż w sumie... No to jest... No dobra. W sumie nie wiem, czy musisz mieć tak dopięte też pod szyję, wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm.
No. I co?
Nie, no jest fajne.
I mi się wydaje, że rzeczywiście ten jest taki dopasowany, jest naprawdę ładny, nie? I teraz jeszcze zobaczymy ten. Ale one wszystkie, ten też ma, zobacz, takie ma jakby takie paseczki, no.
Takie paski.
I tu ma podszewkę, ale ładnie.
Dobra. Okej.
Dobra, to dawaj. Przymierzaj kolejny.
To jest ten sam rozmiar.
Chyba tak, wiesz, już teraz nie pamiętam, ale tak mi się wydaje. No, że ten sam.
Dobra.
Ale jest, zobacz, jak ładnie. I mucha. No.
Jak pani chciała czarne buty, mogę dać, żeby zobaczyć, jak to.
Mhm.
Tak, także chyba tak, ale mi się naprawdę i z tą muchą powiem Ci, że wygląda super. Serio, pokaż jeszcze ją tu. No, tak mi się wydaje. Bardzo ładnie, serio. I jest taki, ten kolor też jest taki nieoczywisty, nie?
Mhm.
Że wiesz, o co chodzi.
Dokładnie.
No.
Okej, proszę bardzo, to co, zadowolony z zakupów?
Główna gwiazda odcinka?
<laughs> No, to ty dzisiaj.
No to ja.
I co, zadowolony jesteś?
Czy zadowolony? Tak.
No musisz być, teraz już musisz być.
No jestem zadowolony, no.
Nie ma teraz takiej zwątpiającej? Wątpiącej miny, nie ma wątpiącej miny.
No nie ma wątpiącej miny.
No.
Pewnie się przyda.
No, ja wam mogę powiedzieć, że Michał super wygląda. Po prostu wow, serio wow, ale to zobaczycie później.
Ja we wszystkim dobrze wyglądam.
No. To też prawda, no, to też prawda. <laughs> No, ale nie było aż tak źle, nie? Kilka sklepów zahaczonych, przeszliśmy się.
Bo ja nie lubię chodzić po... Te garnitury są takie same wszystkie, tylko się kolory, tylko kolorem się różnią.
Nie są. No właśnie, no i to jest ta różnica.
Tylko kolor. I można pójść tylko...
Dlatego trzeba pójść i przymierzyć.
Dlatego można pójść do jednego sklepu, gdzie jest full kolorowych garniturów i wybrać jeden.
No. No najlepiej, nie? Ale wiesz, tak możesz sobie jeszcze przymierzyć inne kroje, o to chodzi.
Odpowiedni kolor.
Dobra, najważniejsze, że wszystko wybrane.
Kroje są takie same.
Jeny, dobrze, że jesteśmy już po tych zakupach, nie?
No już nie mam sił.
Naprawdę, całe szczęście. No dobra, ale nie ukrywajmy, Was na pewno najbardziej interesuje, co ostatecznie wybrał Michał. Mogę Wam co nieco zdradzić, bo stwierdziłam, że spoko będzie, jak wiecie, niektóre rzeczy gdzieś tam zostaną na później, żeby tak nie były od razu, ale część rzeczy na pewno Wam pokażę, bo Michał w sumie za jednym razem kupił od razu cały swój strój, praktycznie natychmiast, także nie ma takiego problemu jak ja, że wiecie, musi chodzić od sklepu do sklepu, tu coś zamówić, tam coś zamówić. Wszystko praktycznie w jednym miejscu, no i to jest spoko, także jeśli chodzi o panów, którzy muszą się gdzieś przyszykować, czy właśnie na wesele, na jakieś urodziny, imprezę, rocznicę, cokolwiek, no to pod tym kątem mają znacznie łatwiej, bo w jednym sklepie kupią i buty, i jakby cały, wiecie, garniak, koszule, po prostu muchy, krawaty, wszystko, wszystko, paski, nie paski, a niestety jeśli chodzi o kobiety, to tak łatwo nie jest. I wszystko praktycznie trzeba kupować w innym sklepie, także troszkę trzeba się nabiegać, napatrzeć, nachodzić, no i pozamawiać. Także pod tym kątem to mu trochę zazdroszczę, że wiecie, wszystko kupił w jednym miejscu, a ja niestety muszę, wiecie, zamawiać wszystko z innego punktu. No dobra, tu jest jego giga, cała paczka z zakupami. Słuchajcie, on się zmieścił w taką wielką paczkę. I to wszystko. No, gdzie moja suknia, pewnie wiecie, nie wiem, czy się, nie, raczej by nie weszła do takiej paczki, a Michał, zobaczcie, w jednym pudełku, w jednym pudełku, w jednej siatce. Wszystko ostatecznie właśnie kupiliśmy całość w kubencie. I tu ma po prostu wszystko, wszystko, wszystko. Po prostu zapas wszystkiego tutaj dostał. Nawet słuchajcie, tu są skarpetki. To jest cały taki zestaw, rozumiecie? Skarpetki na cały tydzień, także może sobie po prostu chodzić, wymieniać non-stop. Także spoko sprawa z tym pakowankiem. I to nie wszystko. Tu jeszcze ma pasek, także to też jest fajne. I zdaje się, że tu gdzieś widziałam, to jeszcze były, bo będziemy musieli ogólnie chyba wymienić koszulę, żeby pasowała. Tu są w ogóle te, ojejku, guziki do koszuli, takie zapasowe. I tu są buciki. Buciki też Wam mogę pokazać, są w sumie ciekawe.
Rany. Już Wam pokazuję, co nieco Wam zdradzę. Okej, zobaczcie, jakie lakry, także wow, spoko są, bardzo mi się podobają, bo są takie błyszczące, ale tu jeszcze mają, zobaczcie, ten czubek taki jakby w kratkę, także takie detale, detale. I oczywiście ci z Was, którzy oglądali jeden z poprzednich odcinków, wiedzą, że z tyłu będzie również naklejka. Michał w sumie, nie no, Michał też już wie, także będzie miał jeszcze naklejkę z napisem tak, właśnie po tej stronie buta jednego i drugiego i to samo będzie u mnie. Lejsa, co sądzisz? Co sądzisz o wyprawie? Za długo ludzi nie było, prawda? Za długo, tak jest. Ile można ciuchy wybierać, nie? No. <laughs> No dobra, także co? Pokazałam Wam co nieco, jak wyglądały nasze zakupy z takich szybkich przygotowań Michała, bo on jednak za dużo do wyboru nie miał, w sensie za dużo nie musiał się zastanawiać, po prostu miał ułatwiony wybór, nie to co ja. Mój film, jak ja wybieram moją suknię ślubną, też zobaczycie, kochani, będzie na Was czekał, to Wam mogę obiecać. Na razie póki co nie chcę go wypuszczać, bo jest jeszcze troszeczkę za szybko, ale ten film już czeka, tak jak mówiłam, także na pewno Wam się spodoba, na to mega liczę, także będzie fajnie, sami zobaczycie. A tymczasem ja tutaj jeszcze zabieram się do pracy, bo jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia, dlatego też między innymi ten dzisiejszy vlog po prostu jest później, bo strasznie dużo rzeczy mi się ostatnio uzbierało, wiecie, tak naraz. Zresztą opowiem Wam na pewno też w następnych odcinkach, sami zobaczycie, bo serio się po prostu dużo dzieje. I póki co kończę dzisiejszego vloga, taki luźniejszy vlog, naprawdę luźniejszy, ale mam nadzieję, że Wam się podobał, także widzimy się w piątek o godzinie 15. Już mam nadzieję, że wtedy równo 15, także trzymajcie się ciepło i do zobaczonka. Buziaki!